A jaki plan jest na dziś? Plan jest taki, żeby przebudować Wrocław. Mówiłem o tym na ostatnim live'ie bodajże, więc zabieram się. Myślę, że to właśnie przez te trzy odcinki mi się zejdzie tutaj z Wrocławiem. Witam bardzo serdecznie w Transport Fever 2 przed siedzibą mojej firmy, która, jak widzicie, jeszcze w takim dość opłakanym stanie, no ale ostatnio trochę musiałem wydać na inne rzeczy niż na remont swojej posiadłości. Jak widzicie, jestem dobry prezesem i nie tam ważne, żeby mi się tylko na głowę nie lało, natomiast no dworce, pojazdy, to jest u mnie priorytet. Jak widzicie, materiał nagrany, zazwyczaj robiliśmy live'y, tym razem, no niestety, albo no dla mnie może stety, mam wyjazd, więc postanowiłem, że zamiast live'u, którego nie mogę zrobić, po prostu nagram odcinek, który puszczę, taki krótki, pół godziny powiedzmy, niech on trwa. Mam taki plan, żeby nagrać trzy takie półgodzinne odcinki, które przez najbliższe dni, mam nadzieję, że uda mi się je zmontować i umieścić na kanale. A jaki plan jest na dziś? Plan jest taki, żeby przebudować Wrocław. Mówiłem o tym na ostatnim live'ie bodajże, więc zabieram się. Myślę, że to właśnie przez te trzy odcinki mi się zejdzie tutaj z Wrocławiem. Uwielbiam to miasto, niedługo się tam wybieram. Trzeba teraz też w grze sprawić, aby to tutaj wszystko fajnie działało. Dobra, niech ten kibelek odjedzie sobie stąd. Jak on sobie odjedzie, mam nadzieję, że nic nie jedzie w drugim kierunku. Chyba nie, już chyba wszystko tu przyjechało, odjechało, więc tylko ten kibelek odjedzie i się biorę za przebudowę Wrocławia, który już tutaj, jak widzicie, pod Kłodzko Jelenią Górę podchodzi swoją wielkością, ale tego na razie zmieniać nie będziemy. Zresztą co ja mogę z tym zmienić? Dobra, no pakujcie się tutaj ludziska i uciekać mi stąd, bo ja tu muszę zburzyć. No bo co ja mógłbym innego robić, jak nie burzyć, nie? Dobra, pojechał. Niech on sobie tam gdzieś zniknie. Robimy zaraz pauzę. Przecież mam 40 milionów, kurde, trochę mało. Dobra. Może wystarczy. A teraz jeszcze jest zapis automatyczny.
No, niech się zapisuje szybciej. Dobra. Dobra, ten pojechał, tu nikt nie wjeżdża, nie. Zatrzymujemy grę, robimy kabum. Na pewno tu, na pewno tu, na pewno tu. I teraz tak, zastanawiam się, jak to ograć. Tutaj niestety, na pewno muszę zrobić wiadukt, no nie mogą tu być przejazdy kolejowe. Tak ja się obawiam, że ja się nie zmieszczę z wiaduktem. No nic, trudno, burzymy tu. Muszę zburzyć tu. No już dużo kasy straciłem, miałem 40 milionów. Tu kolejny milion pójdzie, tu kolejne pójdą pieniądze. Ajajaj, no dobra. Na razie zburzę wszystko, co mogę tu zburzyć. To cały ten układ torowy zmienię. Dobra. Mamy zburzone. Teraz tak, robimy budynki. Ja się zastanawiam tylko, czy coś ciekawszego nie umiem, ale nie, nie, nie. O, tutaj jest jeszcze. Nie no. Mógłbym takie jakieś coś wielkiego tu widzę zrobić, ale... Dobra, nie będę z tym kombinował. 320 to chyba za długie. 200, nie no, 320 muszę w takim razie machnąć. Ale 6 torów. To jest minimum. Tylko się zastanawiam, słuchajcie, czy tutaj nie zrobić inaczej. Zrobię na razie dwa tory, a resztę dobuduję. A tylko żeby to wszystko dobrze mi zadziałało i prosto, to ja sobie wybuduję tutaj taką linijkę, nazwijmy to. Teraz on mi tutaj, ok, to jeszcze muszę wydłużyć. No nie, niestety muszę to zburzyć. Oj, nie, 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 to będzie za dużo już do burzenia. Już mnie nie stać na to burzenie. Ale co mi tu... Aha, tam mi przeszkadza. Dobra.
Dobra, zróbmy to tak. Ok. Teraz to muszę... Oj. Kurde, szkoda, bo mi nie podpiął do tej stacji, co bym chciał. No mam problem z tym. No dobra, chyba nie mam już problemu. Teraz nie chciałem po prostu wszystkich tych linii tutaj, dobra, przebukowywać. Dobra, tutaj zróbmy tak. Tutaj właśnie zrobimy jeden taki tor przelotowy, ale tylko jeden, bo szkoda mi tutaj miejsca na dwa tory. Będą towary przejeżdżały w tej nazad po jednym. Teraz perony, tory. Mamy tak, trzy perony w tym momencie. Dobra, zrobię jeszcze jeden peron. Tak, żeby na dwie strony było. I tutaj zakończymy to peronem. O, w ten sposób. Takie trochę symetrycznie mi to wyszło i ładnie. Podoba mnie się. Dobrze. To burzymy. To burzymy. Dobrze. I teraz jedziemy z budynkami. O, gdzieś tutaj tak. Nawet zrobimy to z dwóch stron. A, tutaj się nie da, tu jest fabryka, stoi. Kurde, szkoda, bo chciałem tak symetrycznie zrobić. Dobra, to nie, to zbóżmy. Ile mam? 26 milionów. Pytanie, czy mi to wystarczy. Może te mniejsze teraz tutaj. Oj, nie tu, nie tu, nie tu. Tak chciałem.
A może to teraz tak? O. W ten sposób. Dobra. I teraz tak, na pewno będę chciał... O, tutaj to zadaszyć jakoś fajnie. Się teraz zastanówmy. O, nawet fajnie to wygląda. Taki przeszklony. O, zobaczcie, nie? Kurde, no ma to. Fajnie. O, zajebiście wręcz. Dobra. To mamy ogarnięte. Teraz już można się brać. Nie wiem, czy ja bym tu jeszcze nie wydłużył. O jeden taki. Dobra, to trzeba będzie zburzyć. Dobrze. I jedziemy z powrotem tu. Skonfiguruj. Tutaj tor, perony. O. No i to fajnie wygląda. Dobra. I teraz mamy tak. Mam plan, aby tu zrobić przeloty. Tutaj na tę stronę, a tutaj na tę stronę. Tutaj właśnie skąd? Z Kalisza tutaj jedzie. Tutaj nie wiem, czy ja większy łuk nie zrobię. Wiecie? Tutaj przebudujemy trochę. Mam ochotę zrobić odtąd inaczej. O, pyk, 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 pyk. Trochę inaczej to przebudujemy sobie. Cały ten szlak. Tu będzie większy łuk po prostu. Niestety to muszę poburzyć. Ile mam? 24 jeszcze. Dobra. Może wystarczy.
Dobra. O, wystarczy, dobra, zmieszczę się. Ja bym to chciał, żeby w stronę Kalisza to pojechały, te tory. Na pewno będę musiał tutaj jakoś tak... Nie wiem, czy te pola trochę niestety nie pójdą w... Nie powiem w co. Dobra, powiedzmy, że tak, żeby z te 100 kilometrów, nie? Zachować. O, znowu zapis. Ale to można zamknąć. Niestety, no muszę troszkę to pole tutaj. Być może trochę za bardzo już. O, tak pojedziemy. O, tutaj na tym wewnętrznym torze niestety będzie poniżej 100, no ale już tego nie będę się czepiał. Dobra. Tutaj pojedźmy, ale prosto pojedźmy. Dobra, na razie tam. Chociaż już dokończmy to. Aha. Tu się przyda to. Nie chcę tunelu. To jednak nie był dobry pomysł. Muszę jednak trochę ten tor wznieść w górę. Dobra, niech on się wspina. Okej. Teraz tutaj zrobimy jednak coś takiego. Uda się? Nie uda się. Muszę niestety z tym zadziałać. Coś jeszcze tu. A jednak to bruździ. Jednak to bruździ. To zrobimy inaczej. Tak, żeby nie zniszczyć wszystkiego, zrobimy to tak. 23. No to jest trochę taka walka z Z funduszami, żeby tu wszystko się dobrze. Tutaj pewnie nie jestem w stanie zrobić, nie. Dobra, jest ok. Trochę inaczej poprowadziliśmy ten tor, ale uważam, że dobrze jest. Dobra, teraz tak, na pewno ten tor, no teoretycznie mógłbym tutaj tak to zrobić i zostawić, ale tak główne tory pojadą. Dobra, to tak, mam pewien koncept. To będą tory jadące w stronę tutaj. A, to jest inaczej tylko zrobione. Muszę to przemyśleć sobie teraz. Bo tak, tu jadą, środkowe jedzie na Zieloną Górę, a to one się w ten sposób rozwidlają. Oj, tutaj już nawet jedzie pociąg w stronę Wrocławia. Dobra, podepnijmy to tutaj. Dobra, mam tutaj pewien koncept. Jestem ciekawy, czy mi się uda z tymi pociągami tutaj stojącymi na torach to ogarnąć. O, kurde. Niestety, ale ten pociąg mi przeszkadza. Jest Zielona Góra, Sosnowiec. Dobra, ja go na razie chyba sprzedam. Od razu, dobra. Muszę zrobić. Ok, Zielona Góra, Sosnowiec. Ja sprzedam na razie te pociągi i kupię potem nowe. Na tą linię muszę tylko zapamiętać. Bo taka sytuacja się wydarzyła.
Dobra, chyba już widzicie, o co mi chodzi. Jak chcę to ogarnąć. Na razie dotąd. I to jeszcze czwarty tor dojdzie. Nawet odtąd niech idzie. Mniej więcej dotąd. O. One się tutaj ładnie zjadą. Ok, teraz muszę tylko to dobrze rozkminić. Na razie tak, te światła muszę stąd usunąć. I teraz dobrze je tutaj rozparcelować. To jeszcze tak zróbmy. O. Ale nie, bo to czekajcie, te dwa tory to nie, to jest źle jednak. Ja tam sobie jednak inaczej to zrobię. Zobaczymy, czy to mi się uda. Tylko ja bym chciał, aby te dwa tory wjechały tak. O. Ten tor niech sobie wjedzie tu. A ten teoretycznie nawet możemy tak zostawić. No, albo nie, to ten jeszcze możemy dać tu. To i tak nie ma wielkiego znaczenia, bo i tak muszę stąd. Tak, tutaj muszę poprowadzić ten tor. Tutaj trochę inaczej zastosuję ten motyw. Tutaj. Jestem ciekawy, czy to mi się jakoś uda zrobić. O, tu są kolizje. Ale tak się uda. O. Tutaj na pewno tak.
O. Bo tutaj będą kończyły te z Kłodzka. Teraz tak, jeśli chodzi o ten środkowy tor, to ja tu póki da się, to ja chcę tak. Tutaj teraz mogę w ten sposób i w ten sposób, o. Chociaż tak, ale spróbuję to symetrycznie w miarę zrobić. O. No, coś takiego. Chociaż tutaj chyba już... Ach, nie, myślę... Tak, tutaj już nieładnie to jest. Dobra, zrobimy jeszcze inaczej. Ja już tutaj stąd wejdziemy, o. Dobra. Tutaj mamy ten środkowy dla towarów. I one tutaj spokojnie sobie dadzą radę. Bo tutaj raczej na to nie wjeżdżają. Chyba że będą wjeżdżać, to wtedy będziemy się zastanawiać. Tutaj możemy dać stąd tutaj, ale się nie da. A szkoda. Wiecie co, to inaczej. Ja bym jednak zrobił ten tor. Tutaj wjazdowy. Chociaż bardziej... Dobra, zróbmy tutaj wjazdowy. Ale coś jest chyba jednak za... O, ale możemy teraz tak zrobić. I tutaj zrobić tak. I tutaj tak. Tutaj one się wymienią. Stąd jeszcze tylko. On pojedzie, ale on nie wróci.
Tutaj bym musiał jeszcze przejechać stąd na ten tor, albo nawet na ten. Ciekawe, dlaczego to nie było możliwe. O, w ten sposób. Gdybym z jakiegoś powodu jeszcze chciał z tego peronu. Aczkolwiek nie wiem, czy ja bym chciał. Dobra, zostawię tak. To już to będzie na wyrost po prostu. Tutaj też można dać tak. No i dobra, na razie to wystarczy. Będzie potrzeba, to będę to korygował. Teraz tylko sygnalizatory. Jeden kierunek, na pewno nie, to będzie tu. Chociaż to jest jak za słupem stoi, to nie, to zrobimy to trochę dalej. Tutaj tak. O, tutaj tak. Tutaj tak. Mhm. Jeden kierunek tak, na pewno tutaj wyjazdowy, a tutaj wjazdowy. O. Na pewno teraz tutaj wyjazdowe zrobimy. Tak, tak, tak i tak. No jeszcze jeden możemy dać tutaj po środku, tak jakoś tu. No gdzieś tu. Przed słupami powiedzmy. Dobra. I można powiedzieć, tę stronę Wrocławia mamy ogarniętą. W przyszłym odcinku zajmę się tymi torami i zobaczymy, czy zdążymy jeszcze ogarnąć tutaj cały układ drogowy Wrocławia. Ale no coś muszę mieć tutaj dla Was. Dobra, bardzo dziękuję dzisiaj za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam na kolejny odcinek z Transport Fever. Do usłyszenia. Trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć.